Cześć wszystkim, jestem dzisiaj klasycznie w Myślenicach. Właśnie wyprowadzam pod nową trasę, bardzo lomową, freeride'ową. Zapomniałem dzisiaj kamerki, więc nagram przy pomocy kamerki kolegi, który mi pożyczył tą trasę, bo uważam, że jest warta zaznajomienia się, obejrzenia. <clears throat> Popatrzcie, jaki tu jest lom. <laughs> Po prostu coś wspaniałego. Także zaraz wrzucam klip z przejazdu. To będzie ta nowa traska. Lomowa, bardzo szybka i fajna. Oby więcej takich trasek. I tu będzie sekcja, która po prostu jest niesamowita. Ło, ale słońce czasem ma niefajne przebłyski. Jo, ale to jest sztos. Nie no, ta trasa to jest kurde, no, przedobra.